Siemano czarnuchy, ja jestem MLGPRO i dzisiaj gramy w GTA 5. Jak widzicie, mamy tutaj kolejną misję. Pierwszą pewnie już widzieliście, albo przynajmniej mogliście widzieć na kanale. I tak, robimy włam. Dzisiaj robimy włam. W początku ostrożnie zdejmiemy ogrodnika. Ten odcinek nie będzie zbyt długi, jest to w miarę krótka misja, ale chciałbym trochę powiedzieć o kanale, o tym, co się ostatnio działo, bo trochę nas nie było. Przez wakacje trochę nas nie było, kanał lekko umarł, ale wracamy z nowymi grami, nowymi seriami. Teraz będziecie mogli przez kilka kolejnych tam dni, tygodni oglądać u nas GTA. No i oczywiście czekamy niecierpliwie na Call of Duty. No bo to jednak jest taka główna gra na naszym kanale. GTA mamy od niedawna. Trochę już pograłem, ale jeszcze
Tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
nie do końca wszystko wiem o tej grze. Dodatkowo nie grałem w poprzednie części. Zatrzymałem się na Vice City. Troszkę tam zahaczyłem o San Andreas i o czwórkę. Ale to dosłownie tak, żeby tylko chwilę popykać. Robimy walkthrough, pomimo tego, że <laughs> większość graczy GTA jest nastawiona na dobrą rozpierduchę. Trzeba po prostu wklepać kod, zrobić rozróbę, czołgiem, latać czołgiem i tego typu rzeczy.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Jednakże my chcieliśmy pokazać trochę kampanii, bo żeby pokazać w ten sposób system gry.
I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Co mogę powiedzieć o samym systemie? Nie podoba, może zacznę od tego, co mi się nie podoba, bo tych rzeczy jest naprawdę mało.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Nie podoba mi się to, że są stalowe krzaki.
Just keep driving where you're going. Hey, come on, man.
O krzak można się rozwalić samochodem.
This was a repo job.
Przez większość krzaków nawet nie da się przeskoczyć.
Guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car.
Rzecz, która mnie jeszcze bawi, są to skoki.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Jeżeli na przykład idziemy, czy biegniemy w stronę ściany i podskoczymy, to po prostu jak upośledzone dzieci odbijamy się od tej danej ściany i to jest takie trochę, no nie do końca.
Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Jak widzicie, moje skille w prowadzeniu tutaj jeszcze
Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
nie są zbyt dobre,
So this businessman, he look legit to you?
ale na pewno to poprawimy.
Look, man, Just between him and your fucking son.
Sterowanie. Na początku, tak jak już mówiłem, ja nie grałem w poprzedniej części, więc miałem trochę problem z sterowaniem.
Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
Jest to moja pierwsza część na GTA na konsoli. To na pewno też jest pewne utrudnienie. Trzeba się po prostu przyzwyczaić.
Hey, man, it's just up here.
Mi to nie zajęło jakoś za długo.
Okay. Stop the car.
W nowym świecie mamy GTA, mamy pełno jakichś gadżetów i tego typu rzeczy, co jest naprawdę fajne, jakieś tam rowery, korty tenisowe, pola golfowe.
Pull up. That the place? Yeah, this the place, man. Well, drive into it. Right through the fucking window. And fast. I'll put 2 rounds in the back of your skull and do it myself.
Nie wiem, czy to było już w czwórce, czy nie, ale tutaj mi się to naprawdę podoba.
Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you.
Jestem pewny, że spędzę wiele godzin grając w tą grę.
Man, fuck my life, man.
Naprawdę jest tego warta. Warto ją kupić.
Ram it already.
No i w sumie to takie moje początkowe spostrzeżenia.
Man, shit! Franklin, what the fuck are you doing?
Jeszcze widzieliśmy z Not For Sale'em i z Betterem.
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
Graliśmy chwilę, poszliśmy do wesołego miasteczka tam na młyńskie koło, nie wiem, czy dobrze mówię, taką karuzelę.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker!
I wjechaliśmy na samą górę. I widzieliśmy, że jest naprawdę świetny render.
You think you could take me for a ride?
No, unik i kontra. Dobrze, ładnie. Pięknie. Czarnych to się jednak umie bić.
Fraudster punk!
No, dawaj, dawaj. O, pięknie. Dobra, mamy go.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
No więc to takie pierwsze spostrzeżenia.
You fucking racist!
O kanale trochę powiedziałem. Kanał wraca, ożywa powoli.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
Jest też szkoła w tym samym czasie co kanał, niestety. Better i Not For Sale są w klasie maturalnej, więc oni trochę, że tak to ujmę, mają prawo się opierdzielać, jeżeli chodzi o kanał, bo jednak w szkole trzeba trochę przycisnąć.
Yeah, the finest thing I have is Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? That kid might be a fucking idiot. But you are a fraudulent scumbag piece of shit.
No, ale wszystko powoli się rozwinie. Misja, jak widzę, tutaj chyba powoli dobiega końca.
Don't make me have to come back.
Tak samo jak mój komentarz, więc ja się z wami będę żegnał. Na razie i do usłyszenia w kolejnych jakichś moich komentarzach. Może nagramy coś jeszcze wspólnie. GTA będziemy teraz nagrywać w miarę dużo. No, więc trzymajcie się, czarni bracia. Peace.